Cześć, witajcie na kanale Exotic Passion, rośliny egzotyczne w PL. Bardzo szybciutki, króciutki film o trawie cytrynowej. Jak się cofniecie kilkanaście filmów wstecz, pokazywałem Wam, jak wysiewałem trawę cytrynową z nasion. To jest efekt, znaczy już oczywiście prawie końcówki sezonu. To są akurat jedne z mniejszych sadzonek, bo większe już porozdawałem, bo mi pozabierali znajomi. Natomiast no tak wygląda trawa cytrynowa właśnie wysiana z nasion Vilmorina, więc daje radę. Teraz jeszcze je sobie przesadzę, też jedną gdzieś tam schowam do środka, żeby ją spróbować jakoś w warunkach domowych przezimować. Natomiast jeżeli chodzi o sam efekt, jestem zadowolony. To był akurat test, mi ona jakoś w większości przypadków do niczego nie jest jakoś specjalnie potrzebna. Chciałem tylko sprawdzić, czy da radę i czy te nasiona dają radę. W przypadku trawy cytrynowej dały. Trawa wzeszła. No i jak ją potem poprzepikowałem do jakichś większych doniczek, to nawet ładnie, jeżeli chodzi o wzrost, podrosło. Tak więc jeżeli mielibyście okazję wysiewać i chcielibyście wysiewać, to tak, da się. Trzeba troszeczkę tylko przypilnować, oczywiście lubi podlewanie przede wszystkim i w miarę osłonięte ciepłe miejsce. Więc jeżeli chcecie, macie potrzebę, wysiewajcie, na pewno się uda. Dzięki za uwagę, cześć.